Cześć wszystkim, ja Krzyś i pokażę wam dzisiaj błędy, które znalazłem podczas grania w Poppy Playtime. Poppy Playtime. Jak te błędy będą, jak będę, ja, ja, ja znam błędy, które są tylko, wiecie, gdzie tam, gdzie już odpalałem fabrykę, to widzimy się tam. Słuchajcie, jeden jest tutaj, że jak dobrze, pod dobrym kątem staniemy, to możemy bez urywania tej klapy prąd podłączyć. To jest takie S D, ale teraz czekajcie na kolejny. Kolejne jest tutaj i jak walnie się tu, to nie przeciągamy go tutaj, tylko tutaj. To jest głupie mega. I takie coś wychodzi. Tu się cała rzeź rozpoczyna. Kiedy idziemy tutaj, nie? Tam jest to trzeba przyciągnąć, nie? Ale ja znalazłem mega głupi błąd, patrzcie. Jak się tak ustawimy, zrobimy to inaczej. Zapaliśmy, nie? I teraz przechodzimy le tak. Okej, jak to się dopiero, żeby... O. O. Jak się przejdzie, nie? O, było. Widzicie, samo mnie wyciągnęło. Ale jeszcze jeden jest ten błąd. Ponieważ jeżeli to teraz y, przyciągniemy, nie? To gra to uzna, jakby tego nie ma. Mam nadzieję, że mi się to udało. Widzicie, gra to pokazuje, jakby tego w ogóle tam nie było. To są błędy błędów. A jeżeli wiedzieliście, ale tylko przypomnę, że tutaj jak się wchodzi, tutaj się skacze, to jest dosłownie można by po tym chodzić. Ale to jest takie zbugowane i pewnie teraz myślicie, no nie, i teraz nie będziesz mógł nam pokazać bugów. Otóż nie. Jeżeli tak się ustawimy dobrze, tada! Normalnie możemy się odciągać o lag, mam laga, o, o Jezus. To normalnie nam pomoże to wygrać. I to są wszystkie glicze, które znam. Jeżeli wy znaleźliście te glicze, to ja, to ja pokazywałem, no to sorki, ale no nie wiedziałem, że ludzie mogą to znać. A, jeszcze jeden, nie? Że jak się tutaj... Oj, nie, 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 nie. Czekajcie. Odpalmy, nie? Odpalamy.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Słyszeliście? To jest dopiero fest. To tylko na tych dwóch to działa, na tym to nie działa. No ale jeżeli ten odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmami. Ja się z wami żegnam. Na razie i bye, jo, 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 jo.